Adam Romanowski, witam w programie E-lementarz. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy do listy zawodów wymarłych już wkrótce dołączy profesja sprzedawcy z hipermarketu. Dowiemy się, w jakim kolorze są tak naprawdę czarne skrzynki i gdzie oprócz samolotów są montowane oraz rozpoczniemy pisanie, a raczej pstrykanie naszego fotobloga. Mówi kapitan Adam Romanowski. Witam Państwa w naszym pierwszym wspólnym locie, szczególnie moim pierwszym locie. Na wszelki wypadek jego szczegóły zarejestruje czarna skrzynka. A teraz proszę o zapięcie pasów. Wkraczamy w strefę turbulencji.
W każdym samolocie pasażerskim znajdziemy niejedną czarną skrzynkę. W dodatku niekoniecznie czarną. Przyjrzyjmy się tym urządzeniom z bliska.
To jest taka typowa czarna skrzynka, wyprodukowana już wiele lat temu. Duże, ciężkie, pomarańczowe. A to jest przykład już nowszego rozwiązania. Te rejestratory, które pokazuję koloru pomarańczowego, są to rejestratory tak zwane katastroficzne, to znaczy one mają przetrwać katastrofę samolotu, śmigłowca, wypadek lub zapewnić Komisji Badania Wypadków Lotniczych dane w przypadku jakichś zdarzeń niekoniecznie niszczących samolot. Ale na co dzień użytkuje się tak zwane rejestratory szybkiego dostępu. One już są zwykle w kolorze czarnym. To jest przykład takiego rejestratora.
Rejestrator eksploatacyjny zainstalowany jest w kokpicie Boeinga 767. Natomiast by obejrzeć rejestratory katastroficzne, musimy pofatygować się do kuchni w okolicy ogona samolotu. Wbrew powszechnej opinii, czarna skrzynka nie zapisuje dialogów pilotów w kabinie. Służy do tego inna czarna skrzynka.
Rejestratory rozmów są to oddzielne urządzenia rejestrujące niezależnie od rejestratora parametrów lotu. Tu mamy przykład rejestratora, który przypomina zwykły magnetofon z tą różnicą, że zapis był nie na taśmie, a na drucie.
Historia czarnych skrzynek liczy już ponad pół wieku. Pierwsze modele wydrapywały linie obrazujące parametry lotu na taśmie aluminiowej. Inne egzemplarze, jak ten speedobarograf czy czarna skrzynka z MiGa-21, używały taśmy papierowej i rysika lub taśmy filmowej, na której naświetlano parametry lotu. Ta ostatnia przynajmniej była odporna na morską wodę. Przełomem było zastosowanie taśmy magnetycznej z mechanizmem zapisu umieszczonym w odpornej kapsule.
Współczesne rejestratory katastroficzne zbudowane są tak, by zachować dane zgromadzone w pamięci nawet w najtrudniejszych warunkach. Informacje zapisywane są w postaci cyfrowej na taśmie lub kościach pamięci. Tu widzimy czarną skrzynkę ocalałą z zakończonej pożarem katastrofy śmigłowca. Cała obudowa została spalona i nadtopiona, ale kapsuła z mechanizmem rejestrującym pozostała nietknięta. Czarne skrzynki mają też nadajniki, tak zwane beacony, które uaktywniają się po wpadnięciu do wody i zaczynają nadawać sygnał ułatwiający lokalizację.
Proszę zwrócić uwagę, że sam rejestrator zawiera wiele elementów, które pozwalają pomóc w jego odnalezieniu. A więc zacznijmy od beacona. Poza tym kolor pomarańczowy, który każdy płetwonurek wie, że pomarańczowy jest jedynym kolorem, który jest i żółty, które są dobrze widoczne w wodzie. Następnie odblaskowe taśmy. To nie są tylko nalepki, tylko po prostu taśmy odblaskowe. W trakcie katastrofy najczęściej cała pamięć katastroficzna, czyli ta część, która jest najistotniejsza, urywa się, odrywa się od reszty urządzenia, no i poszukujemy tak naprawdę tego.
Rejestratory eksploatacyjne mają przed sobą nieco inne zadania i ich konstrukcja nie musi być tak odporna. Ten egzemplarz pochodzi z myśliwca MiG-29. Ten to znany nam rekorder stosowany w Boeingach. Zaś ten instaluje się w lokomotywach. Tak, tak. Nowoczesne pociągi, metro i tramwaje także mają czarne skrzynki. Oto jak wygląda analiza i wykorzystanie danych eksploatacyjnych w polskich liniach lotniczych LOT.
Pracownik mojego biura udaje się do samolotu, gdzie wyciąga kasetę z zapisem rejsu. Jest to kaseta, nie taka kaseta magnetofonowa, tylko specjalny rodzaj nośnika danych. Na to miejsce wkłada pustą, gotową przygotowaną do następnego zapisu, a tą zapełnioną zawozi do laboratorium, gdzie kaseta ta zostaje poddana analizie, bardzo szybkiej analizie, która umożliwia nam stwierdzenie przed startem do następnego odcinka rejsu wykonywanego przez ten samolot, czy poprzedni rejs był wykonany bez żadnych odchyleń. Jeżeli stwierdzimy jakiekolwiek zagrożenie polegające na przeciążeniu konstrukcji, błędach w pracy silników, urządzeń pokładowych, wtedy samolot jest wstrzymywany i nie leci do następnego rejsu. Takie mamy założenie, staramy się je realizować.
Pieniądze zarobione w elementarzu wydaje w jedynie słuszny i społecznie akceptowalny sposób na wielkich zakupach w hipermarketach.
Ulubiona rozrywka społeczeństw krajów rozwiniętych. Weekendowe zakupy w hipermarkecie. Gdy wrzucamy kolejne produkty do koszyka, towarzyszą nam przyjemne doznania. I jeszcze to. I to. To nam się właśnie skończyło. A niech będzie i to. Czasem warto sprawdzić ceny wybranych produktów dobrze już znanym czytnikiem laserowym. Promień lasera odczytuje kod paskowy, którym oznaczone są wszystkie artykuły, a informacje o nich pobierane są ze sklepowej bazy danych. Z tej samej bazy i z podobnych czytników korzystają kasy. No właśnie, kasy. A przy nich ogonki. I tu już definitywny koniec przyjemnych doznań, bo zanim opuścimy sklep, musimy swoje odstać. Czy można szybciej? Owszem, pod warunkiem, że mamy w koszyku mniej niż 15 produktów i jesteśmy w hipermarkecie, w którym zainstalowano kasy samoobsługowe.
Przede wszystkim każdy klient powinien pamiętać, że jest tutaj kasjerka. Zawsze pomaga, jeżeli klient potrzebuje nas. Nie trzeba się bać, bo wszystko jest opisane. Kasjerka służy pomocą. Często klient po prostu się boi, boi się nowych rzeczy.
Mimo obaw wypróbujemy ten nowy wynalazek. Kasa mówi, co mamy robić i w jakiej kolejności.
Proszę zeskanować kartę Auchan lub kartę Skarbonka.
Ekran dotykowy pyta nas o kartę stałego klienta, po czym w znajomy sposób skanujemy zakupy sztuka po sztuce.
Proszę umieścić artykuł w torbie.
Towar przekładamy do zawieszonych obok reklamówek.
Czy przygotować?
Gdy przychodzi do zapłaty, załóżmy, że wybraliśmy formę gotówkową, wsuwamy banknoty do szczeliny.
Proszę zebrać.
Po chwili otrzymujemy resztę i paragon.
Dziękujemy za wizytę w Auchan.
Voila, jesteśmy wolni.
Życzymy miłego dnia.
Czasem zdarza się, że kasa samoobsługowa wezwie na pomoc żywego kasjera. Dzieje się tak w przypadku konieczności potwierdzenia płatności kartą kredytową lub gdy maszyna stwierdzi, że to, co zeskanowaliśmy, nie jest tym, co wylądowało w reklamówce. Sercem samoobsługowej kasy jest precyzyjna waga, która pozwala identyfikować wkładane do reklamówek produkty.
Na pewno nie można zeskanować innego towaru i włożyć do siatki nie ten towar, co został zeskanowany. Gdyż kasa wie o tym, każdy towar ma swoją, powiedzmy, wagę i kasa wyczuwa takie rzeczy.
To właśnie szansa na szybkie zakupy. Skanujemy, przekładamy, płacimy i wychodzimy.
Hola, hola, a to co? No tak, specjalny klips systemu sygnalizacji kradzieży, którego samodzielne usunięcie nie jest na razie możliwe. Klips taki zakłóca impuls radiowy nadawany i odbierany przez bramki i w konsekwencji zapobiega kradzieżom. Ale o tym opowiemy kiedy indziej.
O, dzień dobry Państwu. Czasy mamy takie, że możemy być nagrani nawet we własnej łazience. No ale skoro ktoś już nagrał początek naszego dnia, to idźmy za ciosem i w obrazkach pokażmy, jak wygląda cały dzień ekipy Elementarza. Oto pierwsze ujęcie naszego fotobloga. Uśmiech. Pięknie.
A więc było to tak. Najpierw oczywiście poranna toaleta, potem kawa i lektura prasy. W tym przypadku magazynu dla płetwonurków. Droga do pracy, jak zwykle korki. Tylko co u licha w moim samochodzie robi ekipa filmowa? Teraz wystarczy parę kliknięć i proszę, cały nasz długi dzień nie w tysiącach słów, ale w parunastu zdjęciach jest już w internetowym pamiętniku. A w tym wypadku w moblogu, czyli blogu składającym się głównie ze zdjęć zrobionych przy pomocy komórki. Założenie takiego bloga to przysłowiowa bułka z masłem. Wystarczy wypełnić tradycyjny formularz i aktywować bloga, odpowiadając na automatycznego maila. Teraz sprawdźmy, co słychać, albo raczej co widać u innych fotoblogerów. Oto jeden z popularniejszych portali fotoblogowych www.fotolog.pl. Ilość zamieszczonych tu blogów jest ogromna. Można podglądać je na wiele sposobów. Według popularności na liście top 20, śledząc ostatnie wpisy albo przeszukując tematycznie, korzystając z katalogu. Na przykład w blogu zatytułowanym Can't Cap mamy relację z wyścigu dużych kwiatów, a w blogu Jezier zdjęcia dokumentujące m.in. żeglarsko-rowerowe zainteresowania autora. Autorzy blogów chętnie chwalą się swoimi egzotycznymi podróżami. Bardzo popularny motyw fotoblogów to sporty ekstremalne, snowboard, deskorolka czy też muzyka hip-hopowa. Bawiąc się w przeglądanie fotoblogów, prędzej czy później trafimy na prawdziwe fotograficzne perełki. Nie trudno się zorientować, że to blogi profesjonalnych fotografików, tych pracujących w branży reklamowej i w prasie. Wśród nich można znaleźć też sporo takich oryginałów jak autor tego fotobloga, pasjonujący się aparatami z czasów PRL-u i automatami Polaroida, robiący zdjęcia głównie na starych, przeterminowanych kliszach. W przypadku profesjonalistów fotoblogi pełnią rolę zawodowych portfolio, czyli zdjęciowych wizytówek autorów. To ni mniej, ni więcej tylko internetowe albumy fotograficzne na różne tematy. O ile więc czytanie blogów tekstowych potrafi naprawdę zmęczyć, szperanie w fotoblogach najczęściej jest bardzo wciągające. Podobnie jak ich tworzenie.